Ukochana córko, mój Boże, były partner, kłamiąc, a prawda porusza się w niewidzialnym, i to jest przesłanie aniołów, by dotknąć twojego ducha tu i teraz. To, co było ukryte, zaczyna drżeć, a niebo obserwuje każdy szczegół, którego twoje oczy jeszcze nie widzą. Zbliżam się skrzydłami światła, by szeptać do twojego zmęczonego serca. Wokół ciebie są znaki potwierdzające, że nie wszystko, co ci mówiono, było prawdą. Zwodzenie próbowało przybrać pozór normalności, lecz istota nigdy nie kłamie. Czułaś w głębi duszy, że coś się nie zgadza. Ten niepokój nie narodził się ze strachu, lecz z rozeznania, które zostało ci dane. Gdy znika pokój, niebo zapala ostrzegawcze światła. On budował słowa, by zniekształcić twoje postrzeganie. Próbował ukryć nawyki, historie i wybory, które nie podtrzymują prawdy. Jednak nic nie pozostaje w ukryciu, gdy światło postanawia dotknąć. Nie obwiniaj się za to, że zaufałaś. Twoje serce jest czyste, a czystość wierzy, zanim zacznie wątpić. Błędem nie było kochać, to on wybrał brak przejrzystości. Widzę ciche łzy, których nikt nie zauważył. Widzę noce, w których twoja intuicja krzyczała, podczas gdy umysł próbował usprawiedliwiać. Niebo usłyszało każde powstrzymane westchnienie. Są powtarzające się zachowania, które mówią więcej niż tysiąc wyjaśnień. Kto musi ukrywać, zniekształca. Kto żyje w prawdzie, odpoczywa. Zostałaś powołana do jasności, nie do zamętu. To, co kradnie ci pokój, nie pochodzi z wysoka. To, co sprawia, że wątpisz w samą siebie, nie zasługuje, by pozostać. On próbował wyglądać na silnego, będąc uwięzionym we własnych nadmiarach. Zaprzeczał, umniejszał, przerzucał winę. Lecz ciężar kłamstwa zawsze wraca do nadawcy. Teraz zasłona zaczyna powoli opadać. Drobne szczegóły, luźne rozmowy, niespójne postawy, wszystko układa się tak, byś zobaczyła bez wysiłku. Nie biegnij za wymuszonymi wyjaśnieniami. Prawda objawia się sama, gdy czas dojrzewa. Obserwuj więcej, mów mniej, czuj głęboko. Twój duch jest szkolony, by rozpoznawać wzorce. To nie jest kara, to przygotowanie. To, co boli teraz, ochroni cię później. Przypominam ci, nie jesteś zbawczynią nikogo. Nie zostałaś posłana, by naprawiać tych, którzy odmawiają zmiany. Miłość nie polega na dźwiganiu cudzych ciężarów. Przed tobą rysuje się święta granica. Uszanowanie jej będzie aktem miłości własnej i posłuszeństwa temu, co twoje serce już wie. Niebo nie chce widzieć cię uwięzionej w złamanych cyklach. Jest dla ciebie zarezerwowana lekkość, lecz wymaga ona cichych pożegnań i stanowczych wyborów.
Nie bój się zostać sama na jakiś czas. Tymczasowa samotność leczy rany, które niewłaściwa obecność tylko pogłębia. On może nadal zaprzeczać, lecz sumienie nie milknie. To, co ukryte, zaczyna domagać się ceny zbyt wysokiej, by ją utrzymać. Budzi się w tobie nowa postawa, bardziej stanowcza, bardziej świadoma, bardziej połączona z twoją wewnętrzną prawdą. To przeraża tych, którzy czerpią korzyść z twoich wątpliwości. Pozostań uważna w nadchodzących dniach. Słowa upadną, maski się ześlizgną, a twoja dusza z jasnością rozpozna drogę. Jestem nadal przy tobie, strzegąc twoich kroków, gdy prawda się zbliża, ponieważ to, co ma się objawić, zmieni sposób, w jaki od teraz będziesz widzieć wszystko. Córko, przygotuj swoje serce, aby dostrzec to, co wcześniej pozostawało niezauważone. Wokół ciebie zachodzą ciche ruchy, ucinane rozmowy, pomdrugeszane godziny, zmieniające się wersje. Nic z tego nie jest przypadkiem, wszystko niesie ze sobą przekaz. Niebo pozwala ci obserwować bez ingerencji, ponieważ objawienie musi narodzić się w tobie, a nie zostać narzucone przez zewnętrzne słowa. Twoje przebudzenie już się rozpoczęło. Jest coś, czemu on unika się przyjrzeć, gdy jest sam. Pustka, którą próbuje wypełnić w ukryty sposób. Dlatego historie nigdy nie utrzymują się zbyt długo. Kłamstwa wymagają ciągłej kontroli. I zmęczenie zaczyna już być widoczne. Zauważysz niecierpliwość tam, gdzie wcześniej był spokój. Dziwne milczenie tam, gdzie wcześniej były słowa. A twoje serce zrozumie. Nie spiesz się z konfrontacją. Prawda lubi przestrzeń, by objawić się w całości. Gdy jest naciskana, chowa się w fragmentach, lecz gdy jest obserwowana, oddaje się sama. Niebo spowalnia twoje kroki dla ochrony. Nie wszystko musi być rozwiązane impulsywnie. Niektóre odpowiedzi przychodzą przez zachowanie, a nie przez słowa. Są znaki drobne, niemal niewidoczne. Subtelne zmiany w spojrzeniu i postawie. Nadmierna obrona przy prostych pytaniach. Próby odwracania ról i winy. To wszystko mówi głośniej niż jakiekolwiek wyjaśnienie. Twój duch odbiera to, zanim umysł to zaakceptuje. Dlatego ten niepokój narasta. Nie przyszedł, by cię zranić. Coś objawia się warstwami. Najpierw wątpliwość, potem potwierdzenie, a na końcu jasność, która wyzwala. Niebo szanuje twój emocjonalny czas. Nie wymusza gwałtownych zerwań, ale też nie pozwala na wieczne oszustwa. Każdy dzień dokłada kolejny element. I obraz zaczyna się formować. Zauważysz, że mówi o sobie, nie zdając sobie z tego sprawy. Rzutuje na ciebie to, co nosi ukryte. Oskarża, by ulżyć własnemu sumieniu. I zaprzecza sobie, próbując podtrzymać pozory. To nie jest siła, to przebrana słabość. Nie musisz niczego demaskować. Sama niespójność wykona tę pracę. Wystarczy pozostać uważną.
To, co teraz najbardziej przyciąga twoją uwagę, to dyskomfort, bo prawda najpierw uwiera, zanim wyzwoli. Odbiera wygodę iluzji, ale przygotowuje grunt pod prawdziwy pokój. Niebo nie działa w długotrwałym chaosie. Gdy coś nie pochodzi od Boga, ciąży. A ty już czujesz ten ciężar, nawet próbując go ignorować. Decyzje dojrzewają w ciszy. Nie tylko w tobie, lecz także na poziomie duchowym. Połączenia, które naturalnie tracą sens. Więzi, które nie wibrują już na tej samej częstotliwości. To nie jest porażka, to dostrojenie do tego, kim się stajesz. Niebo honoruje twój wzrost, nawet gdy boli. Wkrótce coś zostanie powiedziane bez zamiaru. Luźne zdanie, nieostrożny komentarz. I to zapali w tobie ostateczne światło. To nie będzie szok, to będzie dopasowanie. Przypomnisz sobie wszystko, co czułaś wcześniej. I zrozumiesz, że zawsze wiedziałaś. Potwierdzenie da ci jedynie pozwolenie, by już więcej nie wątpić. Nie oczekuj teraz szczerej skruchy. Kto żyje w kłamstwie, najpierw próbuje uciec. Potem negocjuje prawdę, a dopiero później staje twarzą w twarz z własnym odbiciem. Niebo nie prosi cię o nieskończoną cierpliwość, lecz o rozeznanie, aby nie mylić pięknych słów z prawdziwą zmianą. Twoje milczenie będzie potężniejsze niż jakakolwiek mowa, ponieważ ujawni, jak wiele widzisz. A to destabilizuje tych, którzy żyją w maskach. Gdy nie ma reakcji, pojawia się strach. On poczuje, że stracił kontrolę nad nar i zacznie popełniać więcej błędów, bo kłamstwo opiera się na dominacji, nigdy na prawdzie. Obserwuj, jak reaguje twoje ciało. Ciało nie kłamie, gdy dusza już rozumie. Nagłe zmęczenie, ucisk w klatce piersiowej, albo to wewnętrzne poczucie alarmu. To wszystko są sygnały ochronne. Niebo przemawia także przez odczucia. Naucz się je szanować. Prowadzą cię z precyzją. Nie lękaj się chwilowej samotności. Jest ona przestrzenią wewnętrznej reorganizacji. Gdy świat zewnętrzny wprowadza chaos, niebo porządkuje wszystko w tobie. Twoja wartość nie maleje w czyjejś nieobecności. Ona się umacnia, gdy zostaje przez ciebie rozpoznana. A ta świadomość budzi się szybciej, niż myślisz. To, co nadchodzi, wymaga jasności umysłu, a nie niekontrolowanych emocji. Zostaniesz wezwana do dojrzałych wyborów, nawet z wrażliwym sercem. Niebo ufa twojej zdolności rozeznania. Dlatego pozwala ci zobaczyć to, co wcześniej było ukryte. I to dopiero początek. Córko, coś zaczyna się poruszać, gdy decydujesz się już nie zamykać oczu. Niewidzialne odpowiada na twoją wewnętrzną postawę. Im bardziej stajesz się stanowcza, tym bardziej zbliża się prawda. W powietrzu czuć dyskomfort i to nie jest przypadek.
Niebo porządkuje subtelne wydarzenia, aby nic nie musiało być wymuszane. Ty jedynie będziesz obserwować rozwój sytuacji, a to będzie wymagało cichej odwagi. Zauważysz zmianę w rytmie rzeczy. To, co wcześniej płynęło, teraz potyka się. To, co było proste, staje się zagmatwane, ponieważ kłamstwo nie utrzymuje ciągłości. Tworzy pęknięcia, opóźnienia, błędy. I wszystko to zaczyna być widoczne. Twoje spojrzenie stanie się bardziej czujne, a serce mniej naiwne. On będzie próbował wyglądać na spokojnego w niektórych momentach, lecz wkrótce kontrola mu się wymknie. Pojawi się irytacja bez wyraźnego powodu. Obronę tam, gdzie nie ma ataku. Tak dzieje się, gdy sumienie zaczyna naciskać. Niebo dopuszcza te sygnały, by cię chronić. Nic z tego nie jest wytworem twojej wyobraźni. To wszystko jest duchowym odczytem. Tworzy się energia zakończenia. Nie jest to jeszcze widoczne zerwanie, lecz wewnętrzne, emocjonalne odłączenie. Nie angażujesz się już jak wcześniej. Nie tłumaczysz, nie nalegasz. To jest dojrzewanie, a nie chłód. Niebo najpierw działa wewnątrz, a dopiero potem na zewnątrz. Zaczniesz dostrzegać stare wzorce, sytuacje powtarzające się z innymi ludźmi, źle opowiedziane historie, gotowe usprawiedliwienia, niejasne i puste obietnice. Nic z tego nie jest nowe. Różnica polega na tym, że teraz rozpoznajesz, a rozpoznanie przerywa cykle, nawet bez konfrontacji. W najbliższych dniach wydarzy się coś ciekawego. Zbieg okoliczności, który nie jest przypadkiem. Informacja, która przyjdzie bez poszukiwania. Detal, który połączy się z innym. Niebo lubi przemawiać przez dopasowania. Gdy nagle wszystko zaczyna mieć sens. I twój duch odczuwa to wewnętrzne milczenie, które potwierdza więcej niż słowa. Może spróbować zbliżyć się emocjonalnie. Właśnie wtedy, gdy poczuje, że cię traci. Słodkie słowa, dawne wspomnienia, próby wzbudzenia poczucia winy lub tęsknoty. Lecz obserwuj intencję stojącą za gestem. Nie każde ciepło pochodzi z miłości. Niektóre rodzi się ze strachu przed utratą kontroli. A to już zaczynasz rozróżniać. Niebo wzywa cię do zachowania stanowczości. Nie sztywności, lecz jasności. Kto jest zagubiony, gubi się wobec twojej klarowności. Ponieważ prawda nie wymaga wysiłku. Ona utrzymuje się sama, podczas gdy kłamstwo potrzebuje reakcji. Twoje strategiczne milczenie będzie wymowne i zmieni dynamikę. Zauważysz, że on coraz częściej sobie zaprzecza. Zapomina, co mówił wcześniej. Zmienia wersję, nie zdając sobie z tego sprawy. To nie jest roztargnienie. To ciężar podtrzymywania równoległych historii. Niebo tego nie przyspiesza. Pozwala jedynie, by czas wywierał presję i by błąd się ujawnił. Nad twoim umysłem roztacza się szczególna ochrona, abyś nie wpadła ponownie w cykle iluzorycznej nadziei. Niebo wcześniej zamyka emocjonalne drzwi.
by serce się nie cofnęło, nawet gdy pamięć próbuje romantyzować. Poczujesz wewnętrzny hamulec. To jest boska troska. W pewnych momentach poczujesz dystans, jakby coś już się zakończyło, nawet bez ostatecznych słów. To odłączenie jest przygotowaniem. Niebo nie odcina gwałtownie, lecz uczy puszczać stopniowo, aby ból nie przejął kontroli, a świadomość prowadziła. Nie zdziw się, jeśli spróbuje odwrócić narrację, postawić się w roli ofiary lub podważyć twoje postrzeganie. Tak dzieje się, gdy prawda się zbliża. Pamiętaj jednak, ten, kto wie, co przeżył, nie potrzebuje zewnętrznej walidacji. Twój duch był świadkiem. I to wystarczy. Coś zostaje przypieczętowane w niewidzialnym. Cykl zbliża się do granicy. Nie przez konfrontację, lecz przez jasność. Gdy prawda się ukazuje, pozostanie staje się niemożliwe. Niebo cię nie popycha, jedynie oświetla drogę i obserwuje, jak wybierasz. Twoja wartość zaczyna być przez ciebie rozpoznawana. I to zmienia wszystko, gdy przestajesz błagać o prawdę i zaczynasz wymagać spójności. Otoczenie się zmienia, ludzie reagują, maski stają się ciężkie i farsa traci siłę. To, co nadchodzi, będzie wymagało uwagi, nie wobec wielkich gestów, lecz wobec drobnych szczegółów, bo to w nich wszystko się objawia. Niebo będzie nadal szeptać, podczas gdy świat będzie próbował mieszać, a twoja wrażliwość stanie się kluczem, by dostrzec to, co jeszcze ma nadejść. Córko, przychodzi moment, w którym dusza przestaje pytać i zaczyna jedynie obserwować z dojrzałością. Ten moment zbliża się do ciebie. Nie przyjdzie z hałasem ani długimi wyjaśnieniami. Przyjdzie z mocnym milczeniem w piersi, w którym wątpliwość nie znajduje już miejsca, a intuicja przejmuje stery. To jest subtelny punkt zwrotny. Zauważysz, że pewne postawy się powtarzają, nawet gdy słowa obiecują zmianę. Dyskurs może się rozwijać, lecz zachowanie zdradza surową prawdę. Niebo uczy cię patrzeć na czyny, nie na obietnice. Bo kto chce coś ukryć, zawsze potknie się o własną niespójność. I stanie się to coraz bardziej widoczne. Po jego stronie narasta dyskomfort, bo twoja postawa się zmieniła. Nie reagujesz już jak wcześniej. Nie pytasz, nie błagasz, nie tłumaczysz. To rozbraja tych, którzy żywią się kontrolą. Świadome milczenie tworzy lustra, a niewielu potrafi znieść swoje odbicie. Bez emocjonalnego makijażu. Niebo pozwala ci widzieć poza oczywistością, poza starannie dobranymi słowami, poza wyuczonymi wymówkami. Istnieje równoległa historia, która ciąży, a ten ciężar zaczyna wyciekać. W nerwowych gestach, drobnych potknięciach, niemal niedostrzegalnych sprzecznościach.
Wystarczających dla tej, która jest przebudzona. Wkrótce coś zostanie zaprzeczone z przesadą. I to zaprzeczenie będzie najczytelniejszym znakiem. Bo kto żyje w prawdzie, nie przesadza. Nie broni się, zanim zostanie oskarżony. Niebo wyostrza twoje postrzeganie, abyś rozpoznała, gdy coś nie drga właściwie. To odczucie w ciele nie jest lękiem. To DuchowyAlarm. Zauważysz, że on próbuje kontrolować czas. Decydować, kiedy mówić, kiedy zniknąć, kiedy się zbliżyć, kiedy ochłonąć. Ta gra odsłania strach. Strach przed utratą tego, czym wciąż potrafi manipulować. Lecz niebo już zaczęło przerywać ten cykl, bo nie odpowiadasz już jak dawniej. A to zmienia całą dynamikę. W tobie formuje się jasność, która nie zależy już od zewnętrznych dowodów. Nawet jeśli potwierdzenie dopiero nadejdzie, twoje serce już wie. A gdy serce wie, umysł przestaje negocjować z iluzją. To wewnętrzne zestrojenie wyzwala. Jeszcze przed jakimkolwiek finałem. Niebo obserwuje twoją dojrzałą cierpliwość. Nie tę, która toleruje wszystko, lecz tę, która czeka, nie unieważniając siebie. Ta cierpliwość ujawnia siłę, a siła obnaża cudze słabości. On czuje, że coś wymyka mu się z rąk. I to czyni go niespokojnym, bo prawdy nie da się kontrolować. Zaczniesz przypominać sobie dawne sytuacje, które wcześniej wydawały się odosobnione, lecz teraz łączą się jak elementy układanki. Nic nie było przypadkowe. Wszystko podążało cichym wzorcem. Niebo pozwala ci zobaczyć cały rysunek. Nie po to, by wzbudzić winę, lecz by zrodzić świadomość. Nie zdziw się, jeśli pojawią się próby zamętu, nagłe zmiany nastroju, akty czułości nie w porę, albo strategiczne oddalenia. To wszystko są reakcje tych, którzy czują, że krąg prawdy się zacieśnia. Pamiętaj jednak, kto chodzi w świetle, nie potrzebuje takich manewrów. Coś jest dostrajane we właściwym czasie. Nie wcześniej, nie później. Niebo działa z precyzją, aby objawienie cię nie zniszczyło, lecz wzmocniło. Dlatego znaki przychodzą stopniowo, w miarę jak rośnie twoja struktura emocjonalna i poszerza się twoje widzenie. Nie jesteś już tą samą kobietą, co wcześniej. Coś w tobie dojrzało po cichu. I to zmienia to, co akceptujesz, co tolerujesz, co pozwalasz, by pozostało. Ta przemiana niepokoi tych, którzy korzystali z twojej wątpliwości i twojej nadziei, lecz jest nieodwracalna. Niebo zaczyna ci pokazywać, że nie każda strata jest stratą. Niektóre są uwolnieniem w przebraniu. I nie każde oddalenie jest odrzuceniem. Czasem jest ochroną. To zrozumienie zaczyna przenikać twój sposób odczuwania i twój ból zyskuje inne znaczenie. On może próbować przepisać historię, umniejszać fakty albo romantyzować błędy, lecz ty już nie dajesz się ponieść.
Bo prawda nie musi być piękna. Musi być realna. A twoja dusza wybiera to, co realne. Nawet gdy boli. Decyzja formuje się na głębokich poziomach. Jeszcze niewypowiedziana, lecz już odczuwalna. Niebo szanuje twój proces i nie pospiesza cię, bo gdy zrozumienie się dopełnia, wybór dokonuje się bez wysiłku, a kolejny krok objawia się naturalnie. Pozostań uważna na detale, które się pojawią. Nic, co teraz się ujawnia, nie jest przypadkiem. Niebo nadal przemawia, nawet gdy wszystko wydaje się spokojne, bo to w ciszy prawda zyskuje głos. A twoja wrażliwość jest ostrzejsza niż kiedykolwiek. Coś ma się wkrótce dopasować, a gdy to się stanie, nic nie będzie już takie jak wcześniej. Córko, nadchodzące chwile będą wymagały wzmożonej uwagi. Nic nie wydarzy się w sposób wybuchowy, lecz wszystko nabierze nowego ciężaru. Proste słowa będą niosły ukryte znaczenia. Drobne gesty przemówią głośno. Niebo wyostrza twoje zmysły, abyś dostrzegła to, co wcześniej umykało uwadze. A to zmieni sposób, w jaki postrzegasz rzeczywistość. Po drugiej stronie narasta dyskomfort, ponieważ twoja jasność wprowadza niestabilność. Ten, kto żyje wersjami, boi się tego, kto widzi głęboko. Twój wzrok przenika teraz przez wypowiedzi i nie da się tego kontrolować. Niebo umacnia twoje rozeznanie, podczas gdy druga strona gubi się w próbach utrzymania czegoś, co już się rozpada. Poczujesz chęć emocjonalnego odsunięcia się, nawet będąc fizycznie obecną. Ten dystans nie jest chłodem, to uruchomiona ochrona. Niebo uczy cię, byś się nie angażowała tam, gdzie nie ma prawdy, bo zachowanie jasności będzie twoją największą obroną. Coś, co on ukrywa, zaczyna wywierać presję, nie przez zewnętrzne oskarżenia, lecz przez wewnętrzny ciężar własnego sumienia. Gdy kłamstwo dojrzewa, żąda wysokiej ceny. Ta cena objawia się w dziwnych zachowaniach, które zauważysz bez wysiłku, bo twoje oczy są już otwarte. Niebo prosi cię o spokój, nie po to, by tolerować błąd, lecz by nie działać impulsywnie. Jest objawienie, które dopełnia się tylko wtedy, gdy jest obserwowane z cierpliwością. Każda jego reakcja odsłania kolejny element, a ty nie musisz już składać wszystkiego sama, bo czas zrobi to za ciebie. Zauważysz, że energia się zmieniła. Otoczenie nie reaguje już tak samo. Rozmowy tracą płynność. Kontakt zaczyna ciążyć. To znak zbliżającego się zakończenia. Gdy prawda się zbliża, kłamstwo nie potrafi utrzymać więzi i dystans pojawia się naturalnie. Nie zdziw się, jeśli pojawią się próby zamieszania. Mieszanie czułości z poczuciem winy. Przywoływanie wspomnień, by cię zachwiać. Tak dzieje się, gdy kontrola wymyka się z rąk.
Pamiętaj jednak, niebo nie powołało cię do cofania się, lecz do pójścia naprzód, nawet jeśli to posuwanie się w ciszy. Twoje serce nie drga już na tej samej częstotliwości. I nie da się tego udawać. Dusza rozpoznaje koniec, zanim umysł go zaakceptuje. To rozstrojenie jest ochroną, a nie uporem przeszłości. Niebo honoruje tych, którzy wybierają prawdę, nawet gdy wymaga ona odwagi. W tobie wznosi się nowa siła, nie agresywna, lecz stanowcza. Siła, która nie musi tłumaczyć, ani przekonywać, po prostu zajmuje swoje miejsce. Taka postawa rozbraja gry emocjonalne i ujawnia ukryte intencje. Zaczniesz odczuwać ulgę w niektórych ciszach, bo one już nie ranią, one wyjaśniają. Niebo działa intensywnie w ciszy, bo to w niej maski opadają. Bez konfrontacji, bez dyskusji, jedynie przez brak podtrzymania. Wkrótce coś zostanie zauważone, nie jako wstrząs, lecz jako spokojne potwierdzenie. To uczucie teraz rozumiem, które zamyka wewnętrzne pytania. Niebo nie chce cię zranić, chce cię uwolnić, a uwolnienie zaczyna się w świadomości. Od tego momentu nie będziesz się już angażować jak wcześniej. Coś w tobie zmieniło się definitywnie i nie ma już powrotu. Gdy prawda zostaje zobaczona, nie da się jej zapomnieć. Niebo szanuje twój proces i idzie z tobą krok po kroku. Twoja wartość staje się nienegocjowalna i to redefiniuje wybory, relacje, granice. To, co wcześniej było do zniesienia, teraz waży zbyt wiele. Ten ciężar jest znakiem, że twoja dusza dojrzała. Zanim pójdziesz dalej, przyjmij moją wdzięczność za to, że dotarłaś aż tutaj. Nic z tego nie przyszło do ciebie przypadkiem. Potwierdź otrzymanie tej wiadomości, wypowiadając z wiarą: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Dołącz do naszego kanału, subskrybując go i aktywując dzwonek powiadomień. I pozostań uważna na kolejne przesłania aniołów, które będą objawiane w następnych filmach.